Witam Was, moi drodzy, w kuchni. Dzisiaj coś słodkiego oczywiście. No i zdradzę przy tym 5 tajemnic, jak zrobić te pyszne, chrupiące, jednocześnie pulchniutkie i bardzo, bardzo smaczne gofry. Pierwsza tajemnica to gofrownica. Jaka ona powinna być? Chodzi o to, że nie może być zbyt małej mocy. Bardzo dużo z Was na pewno ma taką gofrownicę, która ma 700-800 watów. To jest za mało. Na pewno te gofry nie wychodzą Wam tak, jak byście chcieli i się zastanawiacie czemu. Sprawdziłem już 10 przepisów i nie udało się tego jeszcze zrobić. Właśnie dlatego, że gofrownica powinna mieć co najmniej 1000 watów, a najlepiej jeszcze gdyby miała 1300, 1400. Przemysłowe gofrownice, takie jak widzicie w tych budach, gdzie serwuje się przepyszne gofry, właśnie mają nawet 1600 i 2000 watów. Chodzi o to, żeby się piekły szybko po wierzchu, a w środku były mięciutkie i tak właśnie zrobimy. Druga tajemnica to jest to, że przy miksowaniu i robieniu tego przepisu białka, które ubijemy, muszą być dodawane ręcznie i mieszane do ciasta ręcznie. Nie można tego robić na szybko mikserem, bo nie wyjdzie Wam tak, jakbyście chcieli. Trzecią tajemnicą to jest nalewanie ciasta na gofrownicę. Zobaczycie, jak to robię i tam zobaczycie, że naprawdę trzeba mieć przy tym spory spokój i nie panikować. No i teraz po gofrownicy czwarta, jedna z najważniejszych tajemnic robienia gofrów to chłodzenie i osuszanie gofrów po wyjęciu z gofrownicy. Nie kładziemy ich na blachę, na deskę, na ruszt, na nic. Najlepszy sposób jest taki, jaki ja Wam pokażę, a mianowicie stawiamy goferki pionowo. One idealnie się suszą, nie parują i są bardzo, bardzo chrupiące. Wspaniała rzecz. No i piąta, to już taka pomniejsza tajemnica, to jak odgrzewać gofry, bo przecież po zrobieniu na przykład z naszego przepisu wyjdzie jakieś 12-14 gofrów, więc jak zrobimy je, no nie wszystkie musimy zjeść naraz, no chyba że jakieś dzieciaki przybędą, no to wmucą wszystko, więc odgrzewamy je z powrotem w gofrownicy. One już pasują do naszej gofrownicy, wkładamy z powrotem na szybko, grzejemy je i już są chrupiące, cieplutkie jeszcze raz. No i zobaczcie przyrządy i narzędzia oraz wszystkie składniki, jakie tutaj mam, ale zaczniemy oczywiście od gofrownicy. Ja mam taką, wydaje mi się, porządną gofrownicę polskiego producenta, to jest Dezal. Ale widziałem też w sklepie MPM Produkt, też polski producent, też fajna. Ta gofrownica ma 1300 watów, ona nie ma nawet termostatu, po prostu się grzeje, jest mocno dobrze nagrzana i tak powinno być. A tutaj jest czarodziejskie urządzenie, żeby te gofry tu pionowo stawiać. To jest bardzo, bardzo ważne. One cudownie wtedy wysychają, to już mówiłem. No oczywiście teraz składniki. Tutaj są dwie szklanki mąki, dokładnie tyle samo objętościowo, ile jest mąki, będę używał mleka, czyli też dwie szklanki, 2 jaja, cukier waniliowy, proszek do pieczenia, szczypta soli, olej. No to już wszystko, co jest nam potrzebne do dzieła. Na początek na zimną jeszcze gofrownicę wlewam odrobinę oleju.
I pędzelkiem kuchennym rozprowadzam ten olej po wszystkich powierzchniach, tak żeby było równomiernie. Na zimną gofrownicę się robi to lepiej, on się ładnie później rozgrzeje i wszystko będzie przygotowane. Tylko raz smarujemy gofrownicę w trakcie smażenia, nie więcej, powinno to wystarczyć. Dobra. I włączam. Po prostu musi się mocno nagrzać. Teraz do jednego pojemnika wrzucam same białka starym domowym sposobem, a oczywiście do drugiego pojemniczka żółtka. Przy tym trzeba bardzo uważać, żeby odrobina nawet żółtka nie wpadła nam do białek, dlatego że później nie będą chciały dobrze miksować. Do białek dodaję dosłownie szczyptę soli. Sól poprawi smak, a jednocześnie białkom pozwoli się bardzo, bardzo dobrze ubić. I najpierw ubijamy białka. Jeżeli nie chcecie jeszcze raz myć łopatek, to tak zróbcie. Już piana ubita, zobaczcie, ona się tak prawie kruszy i taka jest fantastyczna. To właśnie dzięki soli. Teraz wystarczy tylko otrzepać trzepaczki i odstawiam pianę. Do naszych żółteczek wsypujemy cały 30-gramowy cukier waniliowy i miksuję to. Mogę zrobić to z tą pianą, bo tam pozostałość białka odrobinę jest, więc to nie zaszkodzi. Natomiast nie możecie zrobić tego odwrotnie, czyli łopatek ubrudzonych w żółtku włożyć do piany. Miksowałem to około 5 minut na gładziutką, pyszniutką masę, a swoją drogą warto spróbować. Cudowny, płynny kogiel mogiel. No dobrze, ale co dalej? Wrzucamy teraz mąkę, tak. Koniecznie proszek do pieczenia. Sypniemy taką płaską łyżkę stołową. Teraz wlewamy mleko. Tak jak mówiłem, tyle samo objętościowo, nie wagowo, mleka co mąki, czyli jedna i druga szklanka. Zawsze tak samo, tyle samo mąki, co mleka objętościowo. I teraz wszystko ładnie miksujemy. Najpierw na wolnych obrotach, żeby nie sypało się za mocno, a później wrzucimy na wysoki bieg. Jak już trochę to pomiksowałem, teraz wleję olej. Takie ładne łyżeczki 4. 2, 3, 4. Nie za dużo. I miksujemy dalej. Koniecznie miksujcie to do momentu, aż ona będzie gładziutka, piękniutka, cudowna. No i smaczna. No i co teraz nam zostało? Wrzucamy oczywiście całą pianę, jak leci na raz. I zastosujemy się do tajemnicy numer 2, czyli powolutku, ale skutecznie i równomiernie mieszamy sobie tą pianę z naszym ciastem. Musi być gładko, ale jednocześnie puchato, a w zasadzie puszyście. Nie zostawiajcie za dużych grudek tej pianki, tylko jeszcze, jeszcze, aż ciasto zrobi się równomierne i aksamitne. Moi drodzy, kończymy już, zaraz będą goferki.
O, ale się rozgrzała gofrownica. Biorę łyżką wazową, nalewam ciasta. Zobaczcie, nie robię tego po całości, nie rozcieram, nie kombinuję, po prostu nalewam. Musicie wypróbować, ile tego ciasta jest potrzeba. I teraz naszykowaną już wcześniej łyżką ładnie rozgarniamy po całym goferku naszym i będzie cudownie, zaraz to zobaczycie. Gdyby było trochę za mało za pierwszym razem, to następnym razem nadlejemy więcej trochę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Tutaj nie trzeba panikować. Wszystko powoli, on tam od spodu już się piecze, a my sobie ładnie pracujemy na to, żeby później były piękne ze wszystkich stron. Zamykamy. 5 minut. W zależności od mocy gofrownicy powinno się tak długo piec gofry. Z reguły to jest 4 do 5 minut i u mnie 4 to są troszeczkę mniej wypieczone, a 5 to jest naprawdę już są takie mocno chrupiące. Ale zobaczycie na swojej gofrownicy, oczywiście to, co powiedziałem, że gofrownica powinna mieć 1000 watów, no tak powinna, ale jeżeli macie taką, jaką macie, spróbujcie ten przepis, sprawdźcie, czy przypadkiem tam też się nie uda na tym właśnie przepisie zrobić pysznych gofrów, tylko trzymajcie je odrobinę dłużej, nie 4, ale 5, 6, a nawet 7 minut. Zobaczcie, gofrownica się uniosła, ale ciasto nam nie wypływa, więc będzie w porządku. Właśnie tak to wygląda, ono rośnie, a później troszeczkę opadnie. Już mi tutaj zegarek pika, 5 minut minęło, sprawdzam. O, przykleiły się, ale zobaczcie, jakie piękne, cudowne gofry. Zobaczymy, czy są kruche. Tak spróbuję je oderwać w tą stronę, żeby spadły, żebyśmy mieli lepiej. Tutaj się mało nadlało, ale tak jak mówiłem, nic się tym nie przejmujemy. Przecież następne będą jeszcze lepsze, ale to zobaczcie, jaki jest sztywny. O, aż się złamał. Właśnie taka kruchość tego gofra, dlatego szybko go muszę tu postawić do wystygnięcia. Możecie kupić taką siatkę na przykład do naczyń. Taka będzie prostokątna i wtedy można gofry stawiać poziomo. Też będą przepyszne. Szybko nalewam następny. Trochę więcej, prawda? No to ziu, zobaczymy jak będzie trochę więcej. I tak jak mówiłem, bez paniki, spokojniutko wyrównujemy tutaj, żeby wszędzie się równomiernie rozeszły. Ale już czuję, że one są cudownie pyszne. Muszę to spróbować. Zobaczcie, jakie pyszota. On się złamał, tak jak powiedziałem, ale jest właśnie kruchutki. Pokażę wam to. Słyszeliście, na pewno słyszeliście, jak pięknie trzeszczy. Jest delikatny, puszysty, prawie jak biszkopt. Słodziuteńki lekko, no i oczywiście waniliowy. Muszę szybko umyć łopatki od miksera i zrobić śmietanę bitą. Opowiem wam trochę o tej śmietanie, którą tutaj ubijam. Chodzi o to, że to musi być 30, dosłownie kremówka, dobra i bardzo rzadka i bardzo zimna śmietana. Wtedy jest najlepsza. Wsypałem do niej jeszcze odrobinę cukru waniliowego, właśnie po to, żeby była lepsza w smaku, no i doskonale się ubiła.
Zobaczcie, jaka wspaniała i gęsta. Puf, taka sztywna śmietana ubija się z kremóweczki. Cudowna, ale tutaj nie ma co się zachwycać, bo właśnie gofry się już upiekły cudownie, troszeczkę je przyciągnąłem i dlatego takie są ciemniejsze, ale na pewno, na pewno są, o, zobaczcie, ten jaki równy, widzicie, a jaki kruchy, to samo co z tamtymi. Tutaj takie pozostałości, troszeczkę ciasta wypłynęło, ale powiem wam, że to też ma swój urok. W momencie, kiedy tutaj trochę sobie oddziubiemy, to zawsze możemy podczas gofrowania, że się tak wyrażę, kawałek zjeść. Ja tam jeszcze piekę gofry, ale tu zobaczcie, co już przygotowałem. Przepyszny gofer lub gofr, nie wiem jak to się wypowiada do końca, z bitą śmietaną i z wiśniami, już go będziemy próbować. Żeby dojść do takiej perfekcji, naprawdę sporo czasu mi upłynęło, zanim dopracowałem ten przepis. Spróbujcie go, zobaczcie, jaki on jest, więc ja już tutaj <laughs> to, co miałem na talerzu, spożywam. Niesamowite. Uwielbiam gofry. Wszyscy u nas lubią gofry. Przepyszne. No nie mogę się oprzeć. Szukajcie moich przepisów na YouTubie. Zobaczcie, co możecie napisać lub spojrzeć na Facebooku. No szukajcie mojej strony też internetowej środagotuje.pl. Takie dobre rzeczy. Środa Gotuje. Cześć!